Siema, ja jestem Marek Gaming sto dwanaście, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie tą paczkę i zobaczymy, co w niej jest. Zapraszam do oglądania. No dobrze, więc paczkę mamy już na stole. Sobie ją teraz rozpakujemy. Ok, to jest jedna rzecz. Tu mamy drugą rzecz. Pierwsza rzecz, to może was ciekawić, co to jest. Jest to taka jakby... Oh shit. <laughs> Jest to taka jakby szyna klamera. Ja muszę sobie ją otworzyć. Nie wiem, czy to w ogóle można szyną klamera nazwać. Mm. Tam, kupowałem w Military, mówię od razu. E, to się nazywało taśma usztywniająca. Takie coś. E, później wam pokażę, jak to działa dokładniej. Na razie to sobie odłożymy. Dobra, i tu mamy apteczkę. Mm. Uprzedzam pytania. Ktoś by mógł się, by mnie zapytać, yy, dlaczego kupiłem sobie apteczkę znowu. Yy, <laughs> dlatego, że ta jest z wyposażeniem już. Właśnie jedną sobie przeznaczę do, mm, do działań, powiedzmy. Co to jest? No. Yy, <laughs> jedną sobie powiedzmy przeznaczę do działań typu złamania, a drugą taką ogólną, czyli jakieś, nie wiem, krwotoki i tak dalej. Yy, może tak. Te nożyczki to yy, od razu sobie wymienię. Pinceta. Yy, może się przydać. Chociaż najlepszej jakości to ona też nie jest, z tego co widzę. Tu mamy hmm, patyczki jakieś. No to są chyba do jakiegoś odkażania czy coś. Tu mamy tak. A, cztery, mamy pięć razy gazę taką.
Kolejna część. Tu jakby ktoś nie wiedział, to mamy yy, rozpiskę, co się znajduje w tej apteczce. To, to też sobie wyjmiemy. Yy, to jest maseczka do yy, resuscytacji, kiedy... <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Yy, kiedy, yy, kiedy prowadzimy resuscytację, yy, również wdechy ratownicze musimy robić i to służy do tego, żeby nie mieć bezpo-, bezpośredniego kontaktu z poszkodowanym. Tu mamy mm, chusteczki nasączone alkoholem, na, na przykład do dezynfekcji jakiejś. I tu mamy rękawiczki nitrylowe chyba. Zobaczymy. Chyba tak, nitrylowe. Yy, tu mamy takie jakby, hmm, nie wiem jak to nazwać. Yy, może będę miał napisane tutaj. Nie to. O. No tu mamy yy, dwie agrafki. I taki materiał. Yy, zaraz, zaraz może przeczytam, co to jest. Nie, nie wiem co to jest. Nie wiem nawet. Tiger bandaż. <laughs> Takie coś. Yy, to jest tak jakby, tu mamy zastosowanie, jakby ktoś sobie połamał rękę. Możemy tym przytrzymać, z tego co widzę, możemy zrobić tak jakby bandaż. Znaczy, tak jak bandaże możemy zrobić. Ogólnie to jakieś do poparzeń, być może możemy przytrzymać sobie, nie wiem, kostki lodu albo coś. Mm, tego jest dwa, z tego co, no właśnie, tego jest dwa. Yy, bo nie dokończyłem. To się nazywa po polsku, z tego co wiem, w sensie jak, jak na przykład mamy złamanie takie, to się nazywa chusta trójkątna. Yy, sorry, że wami tak czasami, no właśnie, yy, buja, ale czasami uderzam ręką. Yy, mamy bandaż. Chyba nie muszę tłumaczyć, do czego on służy. No, yy, mamy plastry. Nie wiem, czy to będzie widać. Są plastry tam w środku.
O. I to nie wiem, do czego to jest. Jakiś... Nie wiem, czy to jak nie odpakuję czasami. Dobra. Odpakuję to i tak. Bo nie wiem, do czego to służy. Aha. To jest taki jakby... Jedno co możemy w sumie odpakować. To jest jak to odpakować. Sorry, ale... To jest tak dziwnie zapakowane. Nawet szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. Tego to rozpakowuję. Mam tego dziesięć, więc no teraz już to już w sumie dziewięć, bo tego nie będę na pewno używał. To się jak to się nazywa? To jest to samo chyba, nie? Tak, to jest to samo. Gaz bandaż. Jakoś coś takiego. A. Mhm. W ten sposób. Czyli mamy tak. To się lep... Nie. Czyli mamy taki jakby... Mamy gazę. Taką jakby dużą. Taką długą w sumie. To jest gaza taka jakby. No to nie jest taka jakby gaza, tylko to jest gaza, tylko że w takiej długiej formie. Czyli tym domyślam się, że możemy w sumie przytrzymać może nie za bardzo, bo do przytrzymywania to jest to. To jest plaster w rolce. O. I to jest też taki plaster w rolce, z którym się nie spotkałem. Jak do teraz. Mm. Jest tak jakby plastikowy taki, być może. Plastikowy, który ma porobione dziurki. O, nie wiem, czy to... O, teraz może to widzicie. Jest taki plastikowy. Musi-, musicie mi na słowo uwierzyć. To jest taki plastikowy jakby. Także, ale to tym się zaskoczyłem. Nie wiem, bo nie wiem nawet, do czego to może służyć, szczerze. No, muszę się doedukować w tym zakresie.
Także no, tu mówiłem chyba o wszystkim. No. Także no, z tego rozpakowania to będzie tyle. Pokażę Wam jeszcze, do czego, do czego to służy. Więc cięcie. Więc powiedziałem Wam, że przetestuję, znaczy w sumie <laughs> nie przetestuję, tylko pokażę Wam, do czego taka szyna, taka o, znaczy szyna klamera. Tego za bardzo szyną nazwać nie można, bo to nie jest do końca sztywne, bo jest, no, można tym sobie machać po prostu. Szyna klamera jest bardziej sztywniejsza. E, oczywiście, no, gdzieś tam można to zastępczo e, użyć jako szyna klamera. Właśnie jeśli e, hmm, jeśli się nie ma szyny klamera. E, po pierwsze, przewaga jest taka nad tym, e, tak naprawdę plus, nie przewaga. To jest plus taki, że można sobie tak złożyć i schować sobie do plecaka. Szyną klamera, no, można gdzieś ją pogiąć, no ale nie aż tak, żeby była w takiej formie po prostu jak, jak moja ręka. Yy, No i to mniej nam usztywni yy, rękę, nogę, czy w ogóle jakieś nasze yy, odnóże. Zasada działania jest taka. Bierzemy, rozkładamy ją. Jeśli mamy, powiedzmy, poła- połamaną rękę, znaczy rękę. E, Jeśli mamy połamaną rękę, to równie dobrze możemy zrobić sobie właśnie, chwilkę. O, właśnie tym. To jest, znaczy, to jest ogólne jakieś użycie do tego, z tego co tam widziałem, co jest, co wam pokazywałem. Ale jest normalnie chusta trójkątna i też nią można, mm, powiedzmy, gdzieś tam usztywnić tą rękę, jeśli jest złamana. Yy, więc tak, jeśli mamy połamaną rękę, yy, tą rękę zostawiamy na razie. Tą szynę mniej więcej formujemy sobie na yy, osobie poszkodowanej. Ciężko mi będzie to pokazać. Powiedzmy tak. No i formujemy sobie. Czyli robimy tak. Oczywiście nie tak, że tu mamy praktycznie całą, a tu mamy tylko tyle, tylko tam mniej więcej gdzie jest złamanie. Yy, robimy, żeby usztywnić jak najbardziej. Jeszcze plus jest taki tej szyny, że można, jak ona jest płaska, to można sobie ją wygiąć. O, w ten sposób, żeby nam bardziej się trzymała.
Bo <laughs> już, już coś zepsułem. Patrzcie, zepsułem już. Tu jest. A w każdym razie, no oczywiście <laughs> nie powinno się robić tak jak ja teraz. No to bo no na sobie będzie raczej, raczej jest to praktycznie niewykonalne, żeby na sobie to zrobić. To po prostu dostosowujemy sobie do tej ręki, yy, która, który poszkodowany ma tą, w sensie na przykład jak tą rękę mamy połamaną, to robimy na tej drugiej sobie jakby mniej więcej yy, jakie są wymiary tej ręki. No i wtedy z tej ręki bierzemy sobie to, wkładamy sobie. Yy, oczywiście no <laughs> jest. Wkładamy sobie i wtedy, no, <laughs> to jest trudne mega do pokazania. O. I wtedy jak mamy już w ten sposób mniej więcej, znaczy nie mniej więcej, tylko jak mamy już dostosowaną po prostu, to y, wtedy mm, dochodzi nam bandaż, owijamy to y, wokół bandażem i tak naprawdę nasza rola się kończy na tym, chyba że ma inne urazy y, lub y, y, ma złamanie otwarte, otwarte, no to wtedy już jest gorzej, y, ponieważ y, ta ręka, jak jest otwarte złamanie, no wiadomo, jak będzie połamana ręka, to może być trochę tak, ale jak jest otwarte złamanie, jak mamy prostą rękę teraz, to może być dosłownie tak. Tak, jak jest, tu jest prosto i może być, no może nie tak, ale tak może być. Jest prosto i nagle jest taki jakby spadek. No to wtedy już jest problem troszkę. Ale wtedy też możemy dostosować yy, tą, tą szynę. Tylko wtedy nie na drugiej ręce, bo tam nam za bardzo chyba nic nie da. Chyba że no tutaj można sobie dostosować. Później najwyżej jakoś wygiąć tą szynę. Ale chyba najlepiej by było oczywiście delikatnie <laughs> wszystko robić. Nie tak jak ja teraz, że coś już <laughs> zepsułem, nawet nie, o, że już coś zepsułem sobie. Mm. Tylko sobie po prostu dostosowujemy mniej więcej jaką ma tą rękę. Owijamy to bandażem i na razie tyle. Yy, nasza rola się tutaj kończy. No chyba, no rzeczywiście, czy ma, jeśli ma urazy jakieś inne, to opatrujemy to. Jeśli mm, nie oddycha, no to oczywiście wpierw go, wpierw go Reanimujemy, a później gdzieś tam, jeśli powróci nam oddech i tak dalej, później możemy zająć się tymi złamaniami, czy no, cokolwiek, co by się stało po prostu tam później gdzieś. Yy... <laughs> I to tyle. Yy... Nic więcej wam dzisiaj do powiedzenia nie mam. Yy, jedyne mogę powiedzieć, że wtedy, yy, <laughs> wtedy kiedy wstawiam ten filmik, yy, mam urodziny. I właśnie dlatego prezentuję wam yy, tą szynę i tą apteczkę, bo dostałem tą na urodziny. Yy, jeśli ktoś by się interesował yy, taką właśnie szyną, yy, w sklepie militaria kropka p l ta yy, szyna, o coś, ta szyna, jeśli mogę to tak nazwać, yy, to się nazywa nie szyna klamera, tylko taśma usztywniająca. Firma to jest, wam powiem, B C B. <laughs> E, To jest firma B C B. E, Szyna kosztuje trzydzieści złotych. No, no i tyle <laughs> chyba chciałbym wam powiedzieć. Nic więcej do powiedzenia wam nie ma. Siema. Siema. Jeszcze to dogrywam i yy, chciałbym tylko wam powiedzieć, że yy, nie stosujcie tego, yy, tego filmiku jako poradnik jakiś, bo ja nie, nie mam yy, K P P, czyli kwalifikowanej pierwszej pomocy. Yy, więc możecie to, powiedzmy, stosować jako, yy, hmm, jakby to powiedzieć, jako, powiedzmy, jak mniej więcej coś zrobić, <laughs> ale nie poradnik, yy, ponieważ ani nie jestem medykiem, yy, ani nie jestem lekarzem, tak, nie mam nawet K P P, <laughs> więc yy, tyle. Chciałem tylko to powiedzieć, żeby ktoś się zaraz nie uczepi.